Dookoła głowy, bo wiesz, nie wiadomo, z której strony jakieś nóż ci wbiją, tak? To, to jest bardzo niebezpieczne, trzeba powiedzieć. I ja, ja się dziwię, szczególnie nieletnim, których jest tam, tak liczę, że około pięciuset, jak patrzę na te gęby, yy, na, od, od koloru niebieskiego do płyty desantu.
Tak.
No, także nie wchodzić tutaj, po prostu do... I...
Patrząc z mojej perspektywy, to jest bardzo atrakcyjne miasto dla ludzi, bo można sobie kupić piwko i się jeszcze napić.
Tak, tak. Tak, ale tu, tu musi być oświetlone, tu muszą być ogródki, w ogródku można pić.
I ja naprawdę dobrze się tu czułem.
Poza ogru- jak ochrona zabiera kuźwa butelkę.
Tak.
Przede wszystkim nie pić, nie wolno sprzedawać w butelkach. Żadne cywilizowane miasto nie sprzedaje w butelkach alkoholu, jeszcze wódki, gdy jest kilka tysięcy osób na, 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 na schodkach. To jest impreza masowa, niekontrolowana yy, z winy miasta i tak też to można zgłosić, spróbować jako przestępstwo.
Nie no, ja teraz...
Może prokurator zadziała, nie wiadomo, jak sąd zadziała, ale to jest też no, ciekawy wniosek yy, pod